Cześć! Na dzisiejszym filmie opowiem Wam o Canyonie Neuronie. E, opowiem, jakie ma wady, jakie ma plusy, dla kogo jest ten rower, jak jeździ.
Canyon to niemiecka firma rowerowa, znana z bezpośredniej sprzedaży rowerów. Oznacza to, że nie znajdziemy ich produktów w żadnym sklepie rowerowym, ani na żadnej innej stronie internetowej, czy portale aukcyjnym poza ich oficjalną stroną. Co ciekawe, Canyon nie prowadzi typowych kampanii reklamowych, przynajmniej ja takich nie widziałem. Mimo braku obecności w sklepie i reklamach, marka jest dobrze znana na całym świecie. Na pewno mieliście już okazję zobaczyć rowery Canyona, choćby na Mistrzostwach Świata w X C, Enduro, Downhillu, na Tour de France, także podczas zawodów organizowanych przez Red Bulla oraz w przełajach czy na gravelach.
W odróżnieniu do innych czołowych producentów, Canyon nie sprzedaje rowerów budżetowych.
Najtańszy model to rower crossowy na pełnej deorce za minimum trzy tysiące złotych. I to już jest cena promocyjna. Dalej jest tylko drożej, co nie oznacza, że jest drogo na tle konkurencji z podobnym wyposażeniem. Już tłumaczę. Najtańszy karbonowy hardtail w Canyonie kosztuje pięć tysięcy pięćset złotych. W tej cenie otrzymamy co prawda bardzo podstawowy osprzęt, ale dla porównania najtańszy karbonowy hardtail w Decathlonie to wydatek już osiem tysięcy złotych. Wśród moich znajomych w garażach stoją różne modele Canyona: Lux, Lux Trail oraz Neuron. Lux to wyścigowy full ze skokiem stu milimetrów, Lux Trail to uniwersalny maratończyk ze skokiem sto dwadzieścia, a Neuron to rower, y, trailowy, czyli rower do zabawy ze skokiem z tyłu sto trzydzieści milimetrów, a z przodu w zależności od lat sto trzydzieści albo sto czterdzieści. W dwa tysiące dwudziestym było sto trzydzieści, później już było po sto czterdzieści. Najtańsze modele Neurona zaczynają się od sześciu tysięcy pięciuset złotych. W tej cenie dostaniemy aluminiową ramę z nieco ciężkim osprzętem. Taki rower waży ponad piętnaście kilogramów. Wliczając myk-myka, em, czyli sztyca regulowana, z którą jest sprzedawany. Jeśli chcemy zawieszenie Foxa, musimy zapłacić osiem i pół tysiąca złotych. Wciąż aluminiowa rama, ale waga spada już do czternastu i pół kilograma. Na testach mamy Neurona C F dziewięć z dwa tysiące dwudziestego roku. W porównaniu do dzisiejszej oferty można powiedzieć, że jest to C F osiem z korbą i tylną przerzutką X T. C F oznacza, że ma w pełni karbonową ramę, a ósemka to obecnie najtańsza wersja, która kosztuje od jedenastu tysięcy siedemset złotych. Producent podaje wagę trzynaście przecinek sześć kilograma, ale jeżeli włożymy tam trochę lżejsze opony, to nawet po dołożeniu pedałów i z koszykami, ten rower na teście waży trzynaście i pół kilo. To tyle, ile ważył mój aluminiowy hardtail Rockrider X C sto po montażu opuszczanej sztycy, na którym się kiedyś ścigałem. Ten konkretny model ma Foxa trzydzieści cztery Floata w wersji Performance, a z tyłu jest Fox Float D P S Performance. Napęd to pełna grupa Shimano S L X, podobnie jak hamulce. Z przodu system czterotłoczkowy, z tyłu dwutłoczkowy. Tarcze sto osiemdziesiąt milimetrów, fabryczny myk-myk o skoku sto pięćdziesiąt milimetrów, Powinny to też być koła D T Swiss X M tysiąc siedemset. Kierownica ma siedemdziesiąt osiem centymetrów szerokości, a mostek jest krótki, tylko pięćdziesiąt milimetrów. Oba produkcji Raceface'a. Linki są poprowadzone na zewnątrz pod plastikową osłoną ramy. Jest prowadnica łańcucha, osłona ramy przed łańcuchem oraz dodatkowa osłona korby od spodu.
Canyon co roku minimalnie zmieniał Neurona. Większe zmiany były w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Do tego czasu każdy Neuron miał tylko jeden koszyk na bidon, zewnętrzne prowadzenie kabli oraz pewną wadę fabryczną, o czym później.
Nowsze modele mają mocno zmienioną ramę, są dużo dłuższe, mają wypłaszczony kąt główki i zmienioną rozmiarówkę. Na przykład L K z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku ma identyczny stack i reach co M K z dwa tysiące dwudziestego czwartego. Niestety żaden z Neuronów, nawet modele kosztujące trzydzieści tysięcy złotych, nie mają manetek blokady zawieszenia z kierownicy. A szkoda.
Jadąc ostatnio na zawody z Damianem, poruszyłem z nim kwestię tych blokad. Oboje uważamy, że Canyon nie zamontował tam, e, zdalnych blokad na kierownicy, bo wtedy Neuron mógłby konkurować i zabierać klientów, e, Luxowi Trailowi.
Neuron nigdy nie miał być najszybszym rowerem. Na podjazdach przegrywa na przykład z Luxem, na zjazdach przegrywa z rowerami enduro. Ma trzecią kategorię w rowerach M T B, co oznacza, że nie powinniśmy nim skakać wyższych przeszkód niż sześćdziesiąt centymetrów. To jest dość mało. Dla porównania Canyon Spectral z raptem o jeden centymetr większym skokiem możemy skakać dropy, które mają sto dwadzieścia centymetrów, a nie sześćdziesiąt. Według Canyona Neuron ma tak właściwie dwa główne zadania. Pierwszy to jest dać Wam wygodę podczas całodniowych wycieczek, a drugie to pozwalać przeżywać przygody. A jakie są moje odczucia? Jest wygodnie, zawieszenie pracuje wyśmienicie. Te Foxy w odróżnieniu do RockShoxa czy Manitou wybierają nawet liście podczas jazdy. Do tego ten rower nie buja się na podjazdach. Dropy, na których na hardtailu muszę uważać, to tu po prostu przejeżdżam. Różnica w zjeżdżaniu i kontroli nad rowerem jest gigantyczna. Już na pierwszym zjeździe na tym rowerze pozwalałem sobie jechać odważniej i szybciej niż na moim hardtailu, na którym tak samo mam myk-myka, ale na hardtailu jeżdżę już od trzech lat w tych konkretnych warunkach. Na asfalcie, ale to tylko gdy nie wieje. Neuron jest szybki, bo pod wiatr, przez to, że mamy szeroką kierownicę i jesteśmy wyprostowani na rowerze, to robimy za żagiel i bardzo mocno nas to hamuje. Łatwiej się na nim podjeżdża pod techniczne podjazdy z korzeniami niż na hardtailu. Na korzeniastym singlu możemy przez cały odcinek siedzieć na siodełku i pedałować. Jednak to nie prędkość jest tutaj najważniejsza, a radość, jaką daje nam ten rower. Gdy wsiadacie na Neurona, ten rower telepatycznie zaczyna was namawiać, abyście robili głupie rzeczy. Na przykład fajnie byłoby zeskoczyć z tego krawężnika, a później wskoczyć na niego bunny hopem. Albo ten próg zwalniający to super skocznia. Czy Widzisz ten ciężki podjazd z korzeniami? Ciekawe, czy dasz radę na niego wjechać. Nagle macie ochotę podjechać schodami wzdłuż ulubionego podjazdu, czego nigdy normalnie nie robicie. Wykonywanie trików na Neuronie też jest banalnie proste. Od pół roku uczę się bunny hopa na moim hardtailu i mi nie wychodzi. A na pierwszym przyjeździe na Neuronie skoczyłem bunny hopa i wyszedł mi na jakieś pół metra. No bajka po prostu. Na prostych podjazdach, bez przeszkód w postaci kamieni czy korzeni, na hardtailu ja jeżdżę szybciej. Jednak czy na płaskim singlu z dużą ilością korzeni Neuron będzie szybszy czy hardtail? Do tego testu posłuży najdłuższy singiel na parafii. Rekord na moim hardtailu to cztery pięćdziesiąt siedem. W tym roku najlepszy czas na hardtailu to pięć siedemnaście. No, czas na test. Mamy wynik. Jadąc pierwszy raz ten singiel na Neuronie, poprawiłem mój rekord w tym roku o dziewiętnaście sekund, a życiowy rekord o sekundę. Trochę przeszkadzała mi szeroka kierownica, przez którą w paru miejscach musiałem shamować rower prawie do zera, no a płaskim ten rower jest więc szybszy niż mój wyścigowy hardtail. O prędkości tego roweru świadczy jeszcze fakt, że właściciel Damian, mając do wyboru między sztywnym i lekkim karbonowym hardtailem, a Neuronem, wystartował na tym rowerze na Mistrzostwach Polski w maratonie M T B w Koronowie, tam było akurat dość płasko, i w kategorii Masters jeden na Mistrzostwach Polski dojechał na trzecim miejscu. Na rowerze, który ma dawać fan z jazdy. Rozmawiałem z Damianem na temat jego odczuć na temat Neurona. Jeśli na co dzień ściga się na hardtailu, na którym pokonywanie przeszkód jest dużo trudniejsze niż na Neuronie, czy nie obawia się, że przez ten rower straci swoją technikę i zrobi później błąd na hardtailu, co doprowadzi go do kontuzji? Okazuje się, że nie. Neuron dużo wybacza, ale również informuje, gdy coś zrobimy dobrze. Damian więc bez obaw ćwiczy skoki na początku na Neuronie, mając świadomość, że nawet jak coś źle zrobi, to rower go odratuje, a gdy już za każdym razem ląduje prawidłowo, powtarza ten skok na hardtailu. A wady? Na początku cena zakupu. Dla wielu może być zaporowa. dwa. Brak możliwości przymierzenia się do danego modelu. trzy. Rower przychodzi w kartonie do złożenia. cztery. Fox pracuje wyśmienicie, ale koszty używania są jakieś dwa razy wyższe niż w RockShocku. pięć. Koszty serwisu samego zawieszenia. Mamy tu aż pięć zawiasów, czyli aż dziesięć wprasowanych tulejek z łożyskami. Te co sezon, dwa sezony trzeba przejrzeć i ewentualnie wymienić.
sześć. Wspomniany wcześniej brak zdalnych blokad. Nie możemy tu tanim kosztem zdalnych blokad zamontować. siedem. Neuron ma skomplikowane zawieszenie. Amortyzator z przodu możemy swobodnie wymieniać, ale amortyzatora z tyłu już nie. Zaworki w damperze zostały specjalnie dobrane do charakterystyki zawieszenia. Jeśli więc się popsuje, albo naprawiacie swój amortyzator, albo piszecie do Foxa lub Canyona z prośbą o ten dokładnie damper. osiem. Ramy z okresu dwa tysiące dwudziestego do dwa tysiące dwudziestego drugiego mają wadę fabryczną w postaci kiepskiej aluminiowej tulejki. Tulejka się wyrabia, stworzeń w niej nie pracuje tak jak powinien i w ramie powstaje pęknięcie. Naprawa takiego uszkodzenia z wymianą tulejek na mocniejsze, mosiężne, to koszt w okolicy tysiąca złotych.
Jeśli Wam się popsuje rama, to jeszcze nie ma tragedii ze względu na to, że Canyon w ramach gwarancji wymienia tę ramę na nowe. Ale jest pewien problem, bo ramę, którą dostaniecie, też będzie miała tą wadę i jest duża szansa, że jeżeli będziecie jeździli agresywnie, to prędzej czy później znowu będziecie musieli wymienić ramę. Ramy zostały poprawione dopiero w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, już nie miały wtedy tej wady, ale rama z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku jest niekompatybilna z osprzętem z, e, wcześniejszych lat.
Ten konkretny rower wygląda tak ładnie, bo ma właśnie nową ramę. Rama przyszła w ciągu tygodnia od kontaktu z Canyonem, następnie tydzień czekania na podmianę ramy w serwisie. Nie jest źle, ale jakbyście dzień przed urlopem odkryli, że macie ramę do wymiany, to by wam trochę psuło urlop. Jak coś, to ta wada was nie zabije. Tylne koło nie odpadnie wam na singlu, po prostu na jednym z wahaczu będziecie mieli lekki luz. W Niemczech największy portal zajmujący się rowerami M T B News robił ankietę co do najlepszych rowerów trailowych. Neuron wylądował na siódmym miejscu, ale Canyon <laughs> jako jedyna marka w top dziesięć miała aż trzy swoje modele. I od strony najlepszej marki rowerowej do trailu Canyon wygrał. Wśród moich znajomych posiadających Canyony podejście jest podobne jak te u zachodnich sąsiadów. Są zadowoleni, jako kolejne rowery do zabawy również wybierają tą markę. Podsumowując, jest to przyjemny, dający mnóstwo radości z jazdy rower. Nie musicie być najszybsi na podjeździe czy zjeździe. Nie o to tutaj chodzi.
Ale tego roweru nie kupuje się do bicia komów, tylko się kupuje dla przygody. Po to, abyśmy mogli na niego wsiąść i razem z kumplami pojechać w góry i pokręcić się w okolicach Bielska przez dwa czy trzy dni. E, przy okazji nie będą nas bolały plecy, będziemy mogli się wyszaleć na zjazdach i będziemy mieli super frajdę.
Po testowaniu Neurona pierwszy raz po wizycie w toruńskim bike parku nie sprawdzałem na Stravie, jak miałem czasy przejazdów. Zamiast tego przez pół godziny opowiadałem właścicielowi, jak się super bawiłem na jego rowerze.
Ja sam chciałbym mieć taki rower, tutaj nie ukrywam, ale, y, głosując moim portfelem nie wiem, czy bym kupił wersję C F osiem czy tam C F dziewięć, czyli wersję, e,
Czy nie postawiłbym jednak na wersję aluminiową? Ze względu na to, że wersja aluminiowa kosztuje obecnie osiem i pół tysiąca złotych na pełnym Foxie. Czyli mamy to samo co w wersji C F osiem, tylko za trzy i pół tysiąca złotych mniej. I za te trzy i pół tysiąca złotych mniej mamy rower, który jest raptem o kilogram cięższy, ale tak właściwie do zjazdów i od strony frajdy z jazdy nie powinno tak właściwie być to dla nas odczuwalne. Jakbym miał kupować dzisiaj, to szczerze powiedziawszy bym rozważał między dwoma modelami. Między właśnie Neuronem, ale w wersji aluminiowej, a między Canyonem Luxem Trailem. Ale ten Canyon Lux Trail to ze względu na to, że to byłby taki uniwersalny rower, zarówno do zabawy na singlach, do wyjazdu właśnie w góry oraz do mojego ścigania. Na dziś to tyle. Mam nadzieję, że się podobało. Cześć!